Czy osoba niewidoma może zmierzyć sobie sama ciśnienie? Zobaczmy.
Proszę się upewnić, że mankiet znajduje się na wysokości serca. Usiąść spokojnie i nie poruszać się. Jeśli są Państwo gotowi, zaczynamy. Ciśnienie skurczowe wynosi 130 mm słupa rtęci. Ciśnienie rozkurczowe wynosi 81 mm słupa rtęci. Tętno wynosi 87 uderzeń na minutę. Według standardów Światowej Organizacji Zdrowia Twoje ciśnienie krwi jest w normie.
I wiem już teraz, że wszystko jest ze mną dobrze i ciśnienie mam w tej chwili prawidłowe.